Cześć. Dzisiaj jest 20 marca i pokażę Wam, jak wygląda Czokuś. Czokuś leżał przed chwilą na swoim legowisku. O, ma takie legowisko dedykowane z imieniem Czoko napisane. Czokuś lubi w nim leżeć, także fajnie się sprawdza. A dlaczego Wam pokazuję Czokusia? Pokazuję go Wam dlatego, ponieważ Czokuś dzisiaj jest piątek, a w poniedziałek miał swój drugi zabieg trymowania, ogólnie takiej pielęgnacji, w tym trymowania. Z tego względu, że po prostu na pierwszym zabiegu nie udało go się wytrymować w pełni. On po prostu miał całą swoją sierść jednej długości. Nie miał wypracowanych warstw, które pies o takiej sierści powinien mieć wypracowane, więc gdyby po prostu ta pani go wytrymowała całego naraz, to Czokuś by został łysy, bo miał bardzo dużo martwej sierści. No i z tego względu cały ten zabieg został podzielony na dwie części. Na początku zostały mu jakby usunięta ta sierść, ta martwa, ale jakby jej połowa, żeby jakieś tam w ogóle jakieś zabezpieczenie, jakąś sierść miał. A teraz na drugiej wizycie została usunięta reszta tego martwego włosa, więc teraz Czokuś jest taki zadbany, milutki, pachnący, czysty, więc aż po prostu chce się go dotykać, bo naprawdę ta sierść jest bez porównania z tą, którą miał po schronisku. Ona była wręcz taka sztywna, cała brudna. Także no już teraz, w ten poniedziałek się w pełni tej sierści schroniskowej pozbyliśmy, także fajnie. Czokuś, jak widzicie, no jest taki, o, skory do kontaktu. Jak tylko mnie widzi, no to od razu już wstaje. Czoko, Czoko, chodź. Pokażę wam, co do tej pory się nauczył. Chodź, Czoko, chodź. Chodź. Czoko, siad. Siad, Czoko. O, siedzi bardzo ładnie, dobry pies. Czoko, daj łapę. Bardzo ładnie. A druga łapa? No właśnie, no to tak mniej więcej wygląda sytuacja z naszym Czokusiem. Co jeszcze mogę powiedzieć? No Czokuś, dzisiaj akurat mieliśmy troszkę kłótnię, ponieważ no Czoko zaczyna troszeczkę pokazywać swoje tutaj humorki i warczeć na gości. Także no niestety na początku akceptował wszystkich, teraz już tak kolorowo nie jest, no ale w nas jest po prostu wpatrzony jak w obrazek. No, ale głównie chciałam wam po prostu pokazać, jak on teraz wygląda. O, może tutaj zrobimy cenzurę, bo coś widzę, że tutaj... No, dobra, Czoko, tak wyglądasz, tak? Już, on właśnie tak słodziakuje zawsze. Już.